Spakowałam cię. Opowiedzieć ci dowcip o schizofrenii? Chętnie. Raczej nie. Tak, nie. Zamknij się. jest lepszy od mojego. Cześć, Kandal. Spakowałeś się? Alison rzuciła cię dla kogoś starszego? Jadę na konferencję terapeutów. Zjazd ludzi, którzy wmawiają innym, by tkwili w beznadziejnych związkach. Tata przyjechał. Czas uciekać z tego więzienia. Nie przeszkadzać ci, że zostaniesz sama? Zwłaszcza w sobotę. Siedemnasty nie jest dla mnie rocznicą. To zwykły dzień. Mogą pojawić się jakieś uczucia: gniew, niechęć, smutek. Raczej radość, ulga, wolność i strzały na wiwat. Zostanę w domu i zapomnę o rocznicy. Będę piła drinki i czytała Sekret Nadii. Zapal świeczki, weź kąpiel i zrób sobie dobrze. Przejęzyczyłeś się? Nie. Musisz odzyskać ten dzień. Garemu też będzie ciężko. Przez 15 lat nie pamiętał o naszej rocznicy. Mózg to tajemnicza maszyna. Umysł Garego jest napędzany chomikiem. Dzieci zaraz zejdą. W sobotę 17 śpią u przyjaciół. Mówiłaś w sobotę 10. Co robisz w sobotę? 17. Planujecie no, mnie określić? Ona już ukradła najlepsze rzeczy. Jeśli stęsknisz się za domem, zadzwoń do Taty. Dzwoń też, jeśli się upijesz. Żartowałem. Wezwij taksówkę. Rozwodnik Gary. Harris jest czysty. Harris jest czysty. Wbiegłeś w obrońców w głąbie. Mam piękną dziewczynę, która przynosi piwo i wyzywa napastników. Kibicuję delfinom z Miami. Wiem. Z Alison byłem raz na ich meczu. Gdyby mecz nie wszedł w fazę nagłej śmierci, zapomnielibyśmy o pogrzebie babci. Jesteśmy głodni. Dziś karmiłem was już dwukrotnie. Kosztujecie mnie fortunę. Jeśli ktoś nie lubi chińczyzny, niech mówi zanim zadzwonię. Może sałatkę albo rybę? Za późno. Pałac mink? Mówi Gary. To co zawsze. Do zobaczenia. Za wolno mówisz. Zacięłam się. Ty chcesz wystąpić w bank? Skąd wiedzą, co ci przywieść? Allison i ja stale tam zamawialiśmy. Muszę ci coś powiedzieć. To drobiazg, ale zaczyna być irytujący. Błagam tylko nie kił. Stale powtarzasz Allison i ja. Mówi się Allison oraz ja. Uważaj. Stale opowiadasz o byłej żonie. Nieustannie wysłuchuję, co razem robiliście. Zaszła pomyłka. Myślałem, że tego chcesz. Nie chcę się chwalić, ale. Spójrz na mnie. Mężczyźni się o mnie bili. Obcy faceci kupowali mi jedzenie, ciuchy i drinki. Jeden zaoferował mi samochód, jeśli zdejmę sukienkę. Jaki samochód? Mojego jeepa. Zabierz mnie na miasto. Pochwal się mną. Bądźmy parą. Popsułaś mi niespodziankę. Jaką? Jutro miałem Cię zabrać na romantyczną kolację. Nie musisz tego wymyślać. Mówię poważnie. Zaplanowałem to. Tak. Okay, okay. Podpowiesz dokąd? Well, I, I to miejsce z, secrets, z jedzeniem. Like See, look, <laughs> cool to fajne miejsce? Nowe? Cool cool fajne i nowe. Okay. I obiecuję and nie wspominać o byłych żonach. Right? So Będzie świetnie. I Już wiem, co włożę. Obyś mnie nie oszukiwał. That, hey, Przysięgam na życie I'm dzieci. dzieci. Bądźcie ostrożni. Znów przysięgałeś na nasze życie? Mam dosyć unikania karmy. Smacznego denis. U mnie nie ma jedzenia. Żona zaczęła dietę. Jaki to ma związek? Wpadła w szału i zjadła wszystko, co było w domu. To było straszne. Mięso bryzgało na ściany. Koszmar. Nie mogę znaleźć psa. Jak się wymawia nazwę państwa restauracji? Bagza? Po prostu baza? Ty mało romantycznie. Chcę zarezerwować stolik. Wszystkie zajęte? Chciałem potwierdzić rezerwację. Jasne, że mogę podać nazwisko, ale może pan zgadnie? Wydzwaniam od dwóch godzin. Nigdzie nie ma wolnych stolików. Czekałeś do ostatniej chwili? Zapomniałem, jak to się robi. Z Allison chodziłem wyłącznie do Leo. Już wiem. Zabiorę tam Vanessa. Nie rób tego. Lubię podjadać, co stamtąd przynosisz. Ale to była restauracja twoja i Alison. Jedzenie jest dobre, a toalety darmowe. Ostatni raz byłem w Leo Na naszą rocznicę. O, rany. Co? Całkiem zapomniałem. Musimy odebrać farbę z hurtowni. Masz świetną pamięć. Dzięki. Alison była innego zdania. Za 17. Dzień pozbawiony znaczenia. Pomijając marzec, kiedy to dzień świętego Patryka Samemu to żadna zabawa Czas poznać cholerny sekret Nadii Pałacyk wydawał się obskurny Stajenny wyrósł na przystojnego mężczyznę Rozerwał jej suknię. Pulsująca męskość. Szlochał nad jej zwłokami. Na litość boską. Niepokój przybiera wiele postaci. Czy ja to komórka? Prosiłem o wyciszenie ich. Przepraszam. To moja. Cóż za zbieg okoliczności? Dzwoni narzeczona, która boryka się z omawianymi właśnie problemami. Posłuchajmy jej w celach edukacyjnych. Alison, jak się czujesz? Okropnie. Wiedz, że zrobiłam sobie dobrze. Jesteś na głośniku. To mnie wyłącz. Co się stało? Próbowałam zapomnieć o rocznicy, ale nie potrafię. Jeśli pobyt w domu wywołuje niepokój, idź na miasto. Odzyskaj ten dzień dla siebie. Mogę gdzieś wyskoczyć. Spraw sobie przyjemność. Ciszej, zboczeńcy. Powiadomię ich, że czekamy. Poli? Gary, jak żona? My się nie znamy. Nie mamy wolnych stolików. Musisz udawać, że mnie nie znasz. Kręcisz na boczku. Nie mam żadnego boczku. Jakiego boczku? Nie mają boczku, ale to żaden problem. Zapraszam. Dzięki, Poli. Skąd masz wino? Kupił mi je król sklepu z plazmami. Facet sprzedaje plazmy, a dostałaś tylko wino? Kupon na darmowy telewizor. Ładnie tu. To będzie nasza restauracja? Potrzebujemy jeszcze ptaka, kwiatu i drzewa. I możemy wystąpić o prawa stanowe. Będę Twoją pierwszą damą? Niestety, dopiero czwartą. Serio? Jestem facetem. Nabiłem licznie. Pierwsza prawdziwa randka idzie doskonale. I nie wspominam o Alison. Pomijając ten jeden raz. Podkreślałem tylko, że nie wspomnę o Alison. To już drugi raz. Koniec z Alison. Trzeci raz. Cholera na Alison. Kiedy się denerwuję, powtarzam wszystko cztery razy. Alison się wściekała. Cholera jasna. Dzisiejsza noc należy do Garego i Banesy i mojego syna Obiecałam, że powiem mu dobranoc. Wybaczysz mi? Gary? Allison? Allison? Co tu robisz? Jestem zwane są na randce. You Przyprowadziłeś się tutaj? Yes. Do naszej restauracji? Yes. W naszą rocznicę? Co? Gary, Dziś 17. 17. Our our Nasza rocznica. Wiem. Zamówiłem know, ci prezent I w sieci. Idzie pocztą. <laughs> Nie musisz kłamać. Nie jesteśmy już małżeństwem. To odruch bezwarunkowy. Musisz wyjść. Sam wyjdź. Obiecałem się kolację i to, że o tobie nie wspomnę. Trochę mi to utrudniasz. Odzyskuję ten dzień dla siebie. Kiedyś to była moja restauracja. A jeśli Vanessa cię zobaczy, to jej pomacham. Ta ładna nie może zobaczyć tej wściekłej. Nadążasz? Poprowadź ją tam. Idziemy. Co się stało? Zwolnił się lepszy stolik. Ten jest lepszy? Tak. Trochę duży. Możemy pobrać ping-ponga. Usiądź tutaj. Będziesz mogła podziwiać ten dziwny obraz. Nie lubię siedzieć tyłem do drzwi. Twoja rodzina należy do mafii? Nigdy mnie o to nie pytaj. Spójrz, mają tu listę potraw. Byłam już kiedyś w restauracji. Proponuję sałatkę. Właściwie to świetnie. Przesun się w prawo. Idealnie. Sałatka dla dwojga? Tak. I proszę się nie spieszyć. Cieszymy się atmosferą. Dokąd idziesz? Przegapisz atmosferę. Zostawiłem wodę. Wycisnąłem do niej cytrynę. Ktoś może się naciąć. Alison, musisz wyjść. Oddam dzieci w swój weekend. Albo zabiorę w twój. Zrobię z nimi, co zechcesz. Odbieram swoją restaurację. Nie jest twoja. Jest. 31 maja postawiłem ci tu drinka i moje życie dobiegło końca. Skoro już przyszłam, obejrzę wózek z deserami. Nie możesz. Błagam. Ktoś się żeni? My nie. Gdzie ona jest? Poszła do toalety. Pozwoliłeś jej? Taką mamy politykę. W międzyczasie wymyślę, co zrobić z Alison. Ma na coś alergię? Ostrygi, orzechy? To drugie. Na orzeszki? Te męskie. Alison idzie do toalety. W międzyczasie wymyślę, coś ty powiedział? Obie są w toalecie. Rany boskie. Spokojnie. Otworzyłem pani tylko drzwi. Uwaga, zwolniło się miejsce. Usiądź. Zaraz wyjdzie, to koniec. Żona Cię rzuci? Już rzuciła. Przyszedłem z nową dziewczyną, a raczej byłą dziewczyną. Mogłem Wam załatwić stolik w bazie. Pracuje tam mój brat. Jestem Ci winien przeprosiny. Za co? W toalecie nic się nie zdarzyło? Nic nieoczekiwanego. Po prostu się załatwiłaś? Nie psujmy romantycznego nastroju. Wynośmy się stąd. Zabiorę cię do miejsca, które wiele dla mnie znaczy. Dobrze. Kalner wyglądał jakby napluł w sałatkę. Zapomniałem zapłacić. Zaraz wracam. Potrzebujesz drobnych dla parkingowego? Jesteś rozbrajający Zapomniałem. Laski za nic nie płacą. Nie ma za co. Powiedziałaś jej coś? Nie. Dlaczego? Przecież próbujesz mnie zniszczyć. Nie jest jej z tobą lekko. Nie potrzebuję dodatkowych problemów. Poza tym, było mi miło, że pamiętałeś 31 maja. Nigdy nie zapomnę tej daty. Stałem tu, a do restauracji weszła najpiękniejsza kobieta na świecie. Ty weszłaś następna. Miałaś kilka zalet. No, <grym> Włosy Julie Roberts i barczyste ramiona Demi Moore. Nie byłam w twojej lidze. To prawda, ale i tak strzeliłam ci dwie bramki. Dziękuję, że pamiętasz o tej dacie. Nigdy jej nie zapomnę. Jaki ma związek ze sportem? Urodziny Joego Namata. Próbowałem zarezerwować stolik gdzie indziej, ale nie udało się. Jesteś zła? Że zabrałeś mnie do restauracji, w której poznałeś byłą żonę? W waszą rocznicę? I ona tam była? Wybaczysz mi? Bardzo cię lubię, ale jeszcze się nie rozwiodłeś. Mam na to dowód. Straciłem dom. Cały czas się rozwodzisz. Wciąż wiele cię łączy z Alison. Nie jesteś gotów na nowy związek. Dajesz mi kosza? To okropne określenie. Ale faktycznie powinniśmy zwolnić. Przemyśl sobie wszystko. Zostaniemy przyjaciółmi? Oczywiście. Łóżkowymi? Co najwyżej kanapowymi. Bierz tako, wychodzimy. Co ulica? To nie tak, jak myślisz. Powiedziałeś, że to nasze miejsce. Wybacz, żadnych lasek. Wiem. Nie mogę tu jeść? Nie mogę jeść w domu? Pies się nie znalazł? Wersja polska na zlecenie Komedii Central Polska masterfilm. Tekst Tomasz Kutner. Czytał Mariusz Siudziński. Zostań z Comedy Central, bo już za moment kolejny odcinek.